Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie na ten temat, czy Ty też zadajesz sobie nadal takie głupie pytanie, ilu języków mam się uczyć naraz? To pytanie jest takie trochę śmieszne, a odpowiedź jest naprawdę oczywista i po tym, co Ci wyjaśnię dzisiaj, dla Ciebie też będzie oczywista i już nie będziesz musiał się nad takimi rzeczami zastanawiać, jeżeli się nadal zastanawiasz. Ale zanim przejdziemy do tego, koniecznie ściągnij dokument, który dla Ciebie przygotowałam, taką ściągę. Zaplanuj swoją naukę języka jak ekspert. Jeżeli wiesz już, czemu się uczysz, musisz sobie po prostu to tylko usystematyzować i dzięki temu dokumentowi, który znajdziesz pod tym wideo w linku poniżej, w opisie, po prostu kliknij, ściągnij i wykorzystaj. Naprawdę, wierz mi, przyda Ci się. Także śmiało ściągaj, wykorzystuj, to jest bezpłatne. Teraz, dlaczego uważam, że to pytanie jest takie trochę głupie? Ja nie zrozumiem źle, ja też się czasami <laughs> nad tym kiedyś się zastanawiałam. Teraz już się nie zastanawiam, bo wyjaśnienie tego jest naprawdę super proste. A to dlaczego? No jeżeli na przykład masz godzinę i w ciągu tej godziny musisz posprzątać, ugotować obiad, nie wiem, poprasować na przykład, no to te wszystkie trzy czynności będzie Ci ciężko zrobić w ciągu godziny i na pewno nie zrobisz tego porządnie, prawda? No i dokładnie tak samo jest z nauką języka. Jeżeli naraz chcesz, a masz godzinę dziennie na naukę na przykład, zresztą nieważne ile masz tego czasu, przypuśćmy, że tą godzinę przysłowiową, bo mało kto spędza więcej na nauce in the long run, czyli na dłuższą metę. Więc jeżeli masz godzinę i chcesz się w tym czasie na przykład uczyć angielskiego, francuskiego i hiszpańskiego i wszystkie te języki na przykład zaczynasz od zera, albo trochę znasz angielski i teraz jeszcze chcesz dorzucić sobie w tym samym czasie francuski i hiszpański, to nie jest dobry pomysł, ponieważ po pierwsze będzie ciężko Ci zaobserwować rezultaty szybkie. No bo jak tę godzinę podzielisz na 20 minut, to w tych wszystkich trzech językach będziesz o 3 razy wolniej widział jakiś rezultat. A wierz mi, że to nie jest tak jak z ćwiczeniami, że od razu zobaczysz. Musisz sobie wprowadzić jakiś system, że tak powiem, obserwowania tych postępów i możesz tutaj sprawdzić to wideo, w którym wyjaśniam, jak to zrobić. Więc to nie jest taka super prosta sprawa. I kwestia jest prosta. Jeżeli masz tylko godzinę i podzielisz to na 3 języki, no to w każdym z tych 3 języków powoli będziesz obserwował postępy. Wszystko. Jeżeli chcesz się szybko nauczyć, no to najlepiej skupić się na jednej rzeczy, a nie na 10. I to jest jeszcze nie kwestia samego języka, tylko też aspektów w tym języku. Bo aspektów jest tak naprawdę, tak jakbyśmy to w pełni ten język rozłożyli, wcale nie 4, tylko 9, ponieważ to jest i słuchanie, i czytanie, mówienie i pisanie, gramatyka, słownictwo, kultura, fonetyka i intonacja i biznes. Bo jeżeli cokolwiek robisz w tym języku, jakieśkolwiek interesy, to takie słownictwo biznesowe i bądź branżowe w Twojej branży jest Ci też potrzebne. I wierz mi, że w 90% przypadków takie słownictwo też jest większości ludziom potrzebne. Także Jeżeli więc tą godzinę dzielimy na 3 i jeszcze na 9, no to <laughs> sam chyba rozumiesz, że za wiele tego czasu nie zostaje. Więc jeżeli chcesz się tak naprawdę zobaczyć jak najszybciej rezultaty, to musisz się skupić na niewielkiej ilości aspektów w jednym języku. Natomiast jeżeli już koniecznie chcesz się uczyć więcej niż jednego języka naraz, jest to owszem możliwe, ale pod warunkiem, że jednego języka uczysz się tak naprawdę aktywnie, na przykład wprowadzasz sobie jakiś, chcesz się uczyć na przykład teraz, decydujesz, że chcesz się uczyć francuskiego. I na tym języku się skupiasz faktycznie, że uczysz się godzinę dziennie, ale na przykład znasz już angielski i trochę hiszpański i w tych językach nie robisz jakichś wielkich może postępów, ale starasz się utrzymać te języki. Więc na przykład coś czytasz w tym języku, oglądasz, więc bardziej się tym językiem bawisz, niż uczysz się go jakoś intensywnie. Natomiast jeżeli masz więcej czasu i aż tak strasznie nie śpieszy ci się, żeby uzyskać szybko rezultaty, jesteś cierpliwą osobą i spokojnie sobie na przykład budujesz masę mięśniową i naprawdę ci się nie spieszy, żeby widzieć rezultat, mimo tego, że robisz na przykład sporo ćwiczeń. Wątpię, że takich osób jest dużo, no ale załóżmy, że należysz do tych osób i masz super dużo czasu, też wątpię, że takich osób jest dużo, no to oczywiście możesz się uczyć kilku języków naraz, ale tutaj też jest kwestia tego typu, że lepiej nie uczyć się naraz od zera kilku języków, tylko na przykład zacznij, nie wiem sobie, przypuśćmy tam z jakimkolwiek, z hiszpańskim, na przykład wprowadzasz sobie hiszpański już albo na przykład znasz już kilka języków i tu się tylko odrobinkę doszkalasz, a wprowadzasz sobie nowy. Ja na przykład się uczyłam w ten sposób, ale ja studiowałam języki, więc ja miałam 16 godzin rosyjskiego w tygodniu, plus jeszcze ze 20 godzin angielskiego. Angielski znałam, rosyjskiego się uczyłam od zera. Oprócz tego chodziłam jeszcze na hiszpański, uczyłam się francuskiego i ten francuski właśnie wtedy zaczęłam się tego francuskiego uczyć i jeszcze niemieckiego. Więc jakby, ale te wszystkie języki, oprócz francuskiego i rosyjskiego, znałam już na wystarczająco wysokim poziomie, no takim średnio zaawansowanym, że one mi się po pierwsze nie myliły, a po drugie nie musiałam też jakoś super dużo czasu na nie poświęcać. Po prostu sobie coś tam w nich robiłam, niewiele, ale jakby niekonieczne dla mnie było to, żeby widzieć jakoś szybko wielkie rezultaty w tym języku. Bardziej chodziło o to, żeby poprawiać się, ale niekoniecznie w jakimś zastraszającym tempie. Ale to było na studiach, tak? Ja studiowałam języki, więc cały mój czas, że tak powiem, który normalni już później starsi ludzie poświęcają na pracę, ja poświęcałam na naukę języków. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, no to super, działaj. Ale jeżeli nie jesteś, no to musisz sobie przeanalizować, co jest dla Ciebie priorytetem, co jest dla Ciebie najważniejsze. I jeżeli coś dla Ciebie jest ważne i chcesz mieć szybko rezultat, to po prostu musisz się na tym skupić. No prosta sprawa.
Jak gotujesz naraz ziemniaki, surówkę, robisz mięso i jeszcze tam jakieś przekąski, no to się musisz skupić, że coś ci się nie przypaliło. I tak samo jest z językiem, po prostu musisz skupić, że ci się nic nie pomyliło i żebyś rzeczywiście zdążył na czas, tak? Tutaj zahaczyliśmy też o temat multitaskingu, to sobie tutaj obejrzyj wideo <laughs> a propos tego, bo też nagrałam. Także pamiętaj, jak chcesz mieć szybkie rezultaty, no to musisz się skupić na mniejszej ilości rzeczy. Koniecznie wykorzystaj ten dokument, który dla Ciebie przygotowałam, tą ściągę, zaplanuj swoją naukę języka jak ekspert, ściągnij go, znajdziesz w opisie tego filmu, pod filmem, w linku, po prostu kliknij, ściągnij i wykorzystaj. Wierz mi, że naprawdę Ci się przyda. Także to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci to pomoże i do zobaczenia wkrótce. Cześć!